Witajcie moi drodzy, witam się z wami z kartonem, kurde, takim dosyć ciężkim. Także pozwólcie może, że nie będę się już męczyć, wypakuję to sobie i poszukamy wspólnie stylóweczki na święta. Witam się z wami w pierwszej stylizacji. Mam na sobie garnitur w pięknym kolorze. O Jezu, dlaczego tak się uśmiechasz za kamerą?
Wyglądasz, jakbyś miała prowadzić jakąś konferencjerką.
Ale że to dobrze, czy że to źle? Bo tak z twojej miny to nie jestem pewna, Andrzeju.
No. Ale nie nosiłaś takich rzeczy.
No, to prawda.
Ja wam pokażę, o co chodzi. To jest taka falbana.
Zaraz wam pokażę tą koszulę bardziej. Więc tak, mam na sobie marynarkę. Marynarka w rozmiarze 42 i jak widzicie zapinam się, aczkolwiek myślę, że swobodniej bym się czuła, gdyby ona była rozpięta. I co do zasady, myślę, że ten rozmiar 42, no on jest taki okej. Ona mogłaby być minimalnie większa, ale ja mimo, że schudłam, to jakby obwód w biuście w dalszym ciągu mam dosyć duży, więc no to jest po prostu taki, wiecie, mój standardowy problem, jeżeli chodzi o tą górną część garderoby. Ten garnitur to jest głównie poliester 55%, reszta to wiskoza, więc on jest taki w sumie dosyć przyjemny, jeżeli chodzi o... Zresztą to są kieszenie, dobra, nie wiem, to są kieszenie, tak?
Mhm, tak, żeby się nie niszczyło.
Są pozaszywane. No, w każdym razie, jeżeli chodzi o te spodnie, one też są w rozmiarze 42 i nie wciągam teraz brzucha, żeby była jasność, a mam tu sporo miejsca, więc myślę, że spodnie potrzebowałabym w rozmiarze 40, już abstrahując od tego, że one znowu są dla mnie za długie, ja mam mega niedowzrost do takich, ja stoję na palcach tak bardzo, jak jestem w stanie, ale one i tak leżą. Więc, ale w sumie spoko, bo to jest tego typu spodzień, <laughs> który możecie przerobić. Możecie iść do krawcowej i poprosić, żeby wam go skróciła. Wyciągnę koszulę, żebyście zobaczyli, jak ona się prezentuje. Fajne ma te obszycia. Miło, że jest taki akcent przy rękawku, troszeczkę więcej się tu dzieje. One są oczywiście takie same jak te tutaj w tych górnych falbankach. No i jeżeli chodzi o tą koszulę, moi drodzy, to to jest chyba 80% modal i 20% poliester, więc skład taki, powiedziałabym, zacny. Tak mi się wydaje, modal to jest dobry materiał, prawda?
Chyba tak. Kiedyś googlowaliśmy, ale zawsze zapominam.
No, zawsze, zawsze mylę te materiały ze sobą. W każdym razie tak, fajna sprawa, natomiast co do tej koszuli chyba nie jestem do końca do niej przekonana. Mam wrażenie, że przez to, że ona ma tą falbankę, to jeszcze bardziej podkreśla fakt, że mam taka jestem tutaj szeroka przez ten biust. Dobrze mówię, Andrzeju, bo tak na mnie patrzysz, czy bledzę?
Nie, tylko w marynarce wyglądało spoko. No tak samo jak wyciągnąłeś ze spodni, no to wygląda dziwnie, no ale w spodniach było spoko.
No wiadomo, no takie rzeczy raczej się wpuszcza, no nie?
Więc tak, ma coś takiego ta koszula, ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, jak ona jest uszyta, że trochę od środka mnie drapie. Ewidentnie, nie wiem, przy szwach, nie wiem. Ale jest taka drapiąca, więc myślę, że ogólnie z tym garniturem w całości i z tym się pożegnam. Zaczęliśmy od bordowego, więc będziemy to kontynuować, ale tylko na chwilę, bo zaraz potem wszystko inne będzie czarne, moi drodzy. W każdym razie mamy sukienkę, rozmiar 42, ona ma takie świecące zdobienie, więc myślę, że na święta to tak ładnie.
Shine bright like a diamond.
No nie, w sensie, no i nie wiem, ja tak uważam, że jakby święta to jest odpowiedni czas, żeby błyszczeć, więc mi to do takiej świątecznej stylówki pasuje. No jak widzicie, w moim przypadku wystaje mi biustonosz. Myślę, że ciężko byłoby mi znaleźć taki, który by mi się w tej sukience schował. Ona też czuje, że mnie tutaj trochę, no nie chcę powiedzieć, że gniecie, bo to nie jest tak, że mam tu bardzo ciasno, ale troszeczkę mnie spłaszcza, tak się prezentuje z tyłu.
Spłaszcza.
I ogólnie muszę powiedzieć, że ona mi się podoba, ale widzicie tutaj takie paski?
Wszędzie ma.
I ja, to jest, co to jest? Welur. Ona jest taka jakby welurowa. I no niestety myślałam, że to jest, wiecie, kwestia jakby ułożenia tych włosków, tego materiału czy coś takiego, ale próbowałam to już miziać i z tym się nic nie dzieje.
Mhm.
Więc gdyby nie, bo gdzieś tutaj chyba jest taki brzydki pasek, gdyby nie ten pasek, gdyby te zagniecenia były takie wzdłuż, to jeszcze bym się nad nią zastanowiła, ale przez to, że ona to jest w takim niewygodnym miejscu, bo tutaj też jest brzuszek, to no nie widzi mi się to, a szkoda, bo ten detal uważam, że jest absolutnie przepiękny. Na żywo ona się mega błyszczy, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale robi wrażenie. Lecimy dalej. Jednak nie jest to czarny. <laughs> Mamy tutaj ciemny granat, jeżeli chodzi o tą spódnicę. Trzymam się jedną ręką z tyłu, bo mam ją złapaną o w ten sposób, bo ja bym chciała, żeby ta spódnica była na tej wysokości, czyli żeby ona była w talii. Jak ją puszczę, to ona schodzi tu i to wygląda co najmniej śmiesznie. <laughs> Andrzej się cały trzęsie już za kamerą. Więc znowu, tak jak w przypadku spodni, jeżeli chodzi o tą dolną część garderoby, to wychodziłoby na to, że jednak 40 pewnie byłaby lepszym rozwiązaniem, nie rozmiar 42. Podobała mi się naprawdę ta koszula i fajnie, bo to nie jest jakby, w sensie wszystkie te koraliki są przyszywane pojedynczo, przez co ona nie robi się od nich sztywna. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. No jest taka zwykła, prosta w kroju, bardzo luźna, ale myślę, że wsadzona w spodnie by wyglądała całkiem spoko. Wiadomo, teraz do tej spódnicy to wygląda to komicznie, jak to wypuściłam. Ale co do zasady koszula, muszę powiedzieć, że mi się podoba. Jedyne co, no to myślę, że widać. Nie wiem, czy złoty to jest mój kolor, ale ja jestem bardziej fanką... Ojej, kobieta jest brudna. Jestem <laughs> bardziej fanką z złotawej biżuterii, więc tak nie do końca jestem przekonana, czy jakby fakt, że to jest takie srebrne, mi odpowiada.
Więc tak, szkoda mi tej spódniczki, bo jest naprawdę bardzo fajna, no ale też bardzo za luźna. Tak bardzo, bardzo. A myślę, że jednak lepiej byłoby ją nosić właśnie w talii, bo tak to robi się strasznie długa i wygląda się jak ciocia Klocia. Zanim przejdziemy do omawiania tego, co mam na sobie, to muszę Wam w ogóle powiedzieć, że to mierzymy z Mohito wzięło się z tego, że ostatnio w sklepie stacjonarnym kupiłam sukienkę i było dla mnie szokiem, że w ogóle w nią weszłam, bo ten sklep nie był dla mnie rozmiarowo dostępny. A się okazało, że no teraz jak trochę mi się schudło, w sumie całkiem trochę, bo jak dzisiaj się mierzyliśmy z Andrzejem, to tych centymetrów ogólnie łącznie ubyło naprawdę sporo. No to jednak, wiecie, troszeczkę się zmieniła rozmowa i stwierdziłam, że skoro ta sukienka w sklepie no była dobra, to może inne rzeczy też będą dobre, więc w końcu dla odmiany zrobię jakby mierzymy nie z Reserved, a właśnie z Mohito. No i jestem zachwycona, moi drodzy, bo wydawało mi się, że jakby ta sukienka, którą kupiłam stacjonarnie, też Wam ją pokażę, będzie moim typem na święta, a teraz się zastanawiam nad tym. No, ja uwielbiam ten kolor. Raz, że bardzo lubię granat. Fajnie, bo mam tu miejsce, tam mnie tak chamsko nie spłaszcza i podobają mi się te bufki, rękawki. Ona jest bardzo podobna w ogóle do tej sukienki, którą mam na wesela, uważam. Tylko tutaj dekolt wygląda trochę inaczej. Dlaczego się tak cieszysz? No co chcesz powiedzieć?
Powiedziałeś, że podoba ci się kolor, a ja mam tylko takie gdzie pionowe paski.
Jakie paski?
No bo zawsze jak niebieski, to paski białe.
No, przy koszulach tak. No, ta nie ma takich chamskich, poprzecznych tych zadrapań. No tutaj widzę, że są jakieś takie rzeczy, ale mam takie, że na to byłabym w stanie przymknąć oko, więc no... Tak wygląda z tyłu, jest taka, wiecie, pod samą szyjkę, nie ma już dekoltu. Kurde, ekstra jest ta sukienka, mega mi się podoba. Będę musiała się zastanowić, czy chcę na święta to, czy tamto, <laughs> czy może zostawię sobie obie.
To wygląda lepiej.
Ta wygląda lepiej? Serio?
Mhm.
Kurde, mega mi się podoba i ten kolor jest śliczny. Już sobie wyobrażam, jak tą moją kolię bym strzeliła na szyję. Uuu, aby weszło. <laughs> Ej, mega jestem zajarana, bardzo mi się podoba. Naprawdę, czad. Zostanie, myślę, to ze mną tak czy siak. <laughs> Kolejny garnitur i kolejna koszula. Jeżeli chodzi o spodnie, znowu ewidentnie tak sporo za luźne, więc rozmiar 40, chociaż nie chcę tego mówić, ale nawet ciekawa jestem, czy wbiłabym się w 38, bo to jest rozmiar 42 i tego miejsca jest tu dużo, więc nie wiem, czy jeden rozmiar to byłaby taka różnica, czy jednak aż dwa.
No, w każdym razie marynarka kozacka. Myślę, że ją sobie zostawię, bo nie mam takiej fajnej, czarnej, eleganckiej marynarki. Bardzo mi się podoba. Ładny ma ten guzik. On jest tutaj taki, wiecie, taki 3D. <laughs> Więc bardzo ładnie wygląda. Ale marynarkę, słuchajcie, już ściągam i ta koszula, ona jest ekstra. I ona też jest w rozmiarze 42, ale chyba w przypadku tej koszuli potrzebowałabym jednak 40, bo jak ją wyciągnę, to zobaczycie, że ona jest bardzo, bardzo, bardzo luźna. Co prawda trochę mnie gryzie to, że ona jest taka w materiale półprzezroczysta, ale masakrycznie podoba mi się ten haft na niej. Uważam, że wygląda kozacko. Już parę razy mierzyłam tego... Ojku, muszę stanąć, bo mam niedowzrost. <laughs> Już parę razy mierzyłam tego typu koszule i one nigdy nie wyglądały dobrze, w sensie takim, że zawsze coś było takiego w tej koronce, co mi się po prostu nie podobało. A ta uważam, że jest przepiękna, tylko no znowu, jak tu ją złapię, to tu jest mój biust, się kończy, a tu jest koszula, więc myślę, że rozmiar mniejsza byłaby troszeczkę lepsza, bo nawet tutaj widać, że troszeczkę za dużo mam tego materiału. Ale czadowa jest i na pewno sobie skoczę do sklepu, jak będę robić zwrot, to popatrzę, czy jest dostępna stacjonarnie, żeby ją zmierzyć. No a jak nie, to po prostu zamówię sobie kolejną rozmiar mniejszą, <laughs> za się już będzie dobra. Czadowa jest. Co sądzisz, Andrzejku?
Spoko.
Fajna, no nie? Spodnie do zwrotu, marynarka myślę, że ze mną zostanie. Kolejna sukienka z takim dekorem, ale tym razem z długim rękawem, co mi się podoba no bardzo.
I kieszenie.
Nie. Takie oszustki to są. Jeżeli o mnie chodzi, no to jednak wiecie, ja schudłam, ale ja mam w dalszym ciągu, tu mam jedną bułeczkę, a tu mam drugą bułeczkę, więc myślę, że osobiście czułabym się lepiej, jakbym założyła sobie pod to body. Nie chodzi o to, żeby, wiecie, ono mnie wyszczupliło, tylko żeby no jednak ten materiał, jak was tak ściąga, to powoduje, że bułeczka jest jedna. Czajcie, o co chodzi? Że nie ma takiego tego paseczka na ciele. Nie, ale mi zaburczało w brzuchu.
Bułeczki są naturalne.
No ja wiem, że bułeczki są naturalne, no ale w sensie, no jednak jak już zakładam coś takiego, co miałoby być bardziej dopasowane, to chyba chciałabym pomóc się sobie wysmuklić, więc no ja osobiście mimo wszystko myślę, że body bym wciągnęła.
Dobrze w tym wyglądasz.
Nie mówię o takim body takim, jak mam na wielkie wyjścia, takie mocno wyszczuplające, tylko po prostu właśnie chodzi mi o to, żeby ten materiał trochę tak jak leginsy na siłownię, troszeczkę zbierał, tak żeby to ta fałdka, że tak powiem, była całością. Andrzej na mnie patrzy za kamery.
Przesadzasz.
No może przesadzam, Andrzeju, no ale przemysł żyje babskimi kompleksami. W każdym razie. Tak. Mega mi się podoba ten rękaw. Fajnie, że on jest taki, że się rozszerza.
Dzwonek?
Taki, o, dzwonek, ładne słowo. <laughs> Bardzo, bardzo mi się to podoba. No ogólnie z tyłu jest caluteńka prosta.
Znowu wolałabym, żeby to było trochę złotawe, a nie takie srebrne, no ale rozumiem, że jak coś jest zimowe, to jakby kojarzy nam się mróz, mróz się kojarzy bardziej ze srebrem, a nie ze złotem, więc do przemyślenia. Do przemyślenia. Myślę, że akurat w przypadku tej sukienki łatwiej by mi to było przełknąć, bo podoba mi się tak jakby całościowo, jak ona leży i wygląda. A już tak, moi drodzy, powoli do brzegu. Jeszcze tylko chwilka i już będziemy kończyć ten film. Kolejna sukienka i kolejna z długim rękawem. Muszę Wam powiedzieć, że ja naprawdę te długie rękawy lubię, nawet często w takich letnich sukienkach. Mam długi rękaw. Podoba mi się opcja jakby tych guziczków, które idą tutaj przez środek. Natomiast jak już bym miała porównywać, to uważam, że ta poprzednia sukienka trochę lepiej na mnie leżała, czy nie? Jak tak ogólnie ona mi się podoba bardzo, ale no nie mogę sobie zostawić wszystkich, mimo że trochę bym chciała, więc no myślę, że drogą eliminacji jednak ta by poszła do zwrotu, bo chyba w tamtej się troszeczkę lepiej czułam. Jednak ta moja wewnętrzna sroka, ten kołnierz wokół szyi miała takie puszczy się. <laughs> No, także tak, fajna. I znowu taki duży jest ten rękaw, więc tak wiecie, nie opina was, jest to bardzo swobodne. Długość taka, no w moim przypadku ja jestem nie za wysoka, więc do kolanek mam 1,64 m, moi drodzy. Pewnie by troszeczkę wyglądała lepiej, jakby była ciut krótsza, ale no jest jak jest. I to jest sukienka, którą kupiłam stacjonarnie, czyli no miałam okazję ją przymierzyć w sklepie. Zastanawiam się trochę, czy ta granatowa i ta czarna z tym kołnierzykiem nie podobają mi się bardziej niż ta, a z drugiej strony bardzo mi się podoba, jak ona jakby tutaj w całości leży. Jedyne, do czego ja bym się jakby czepła, to to, że ona właśnie nie ma rękawków żadnych, bo ja lubię, jak te rękawy są, ale widziałam, że na stronie ona jest wystylizowana razem z koszulą, więc dajcie mi chwilę i ja spróbuję tą koszulę wciągnąć i zobaczymy, jak to by razem wyglądało. Dobra, i na stronie internetowej Mohito to było wystylizowane dokładnie w ten sam sposób. Czyli mam na sobie tą samą koszulę, która ma bufki. I mega mi się podoba. No i do tego jest ta sukieneczka. No i pytanko do Was, moi drodzy, czy uważacie, że lepiej wygląda to połączenie, czy jednak tamte sukienki? W sensie granatowa albo ta czarna z tym takim błyszczącym kołnierzykiem. Mi się ten duet też podoba. Jeszcze wiecie, teraz to mam nogi blade jak ściana, ale jak założyć takie rajstopki, takie wiecie, cienkie, czarne, to myślę, że ładnie by to fitowało wszystko razem. Podobają mi się też guziczki. Tutaj ten ostatni jest taki właśnie zdobiony.
Podoba mi się ten duet, ale Andrzej mówi, że jemu się bardziej widzą te poprzednie kiecki. Doradźcie. Podpowiedzcie mi, co mam zrobić. <laughs> Przychodzę do Was w dżinsach, żeby Wam pokazać, jak do spodni wygląda ta koszula, którą miałam pod sukienką. Ma bardzo bufiaste te rękawy. To już pytanie, czy takie lubicie. Mi się to podoba, ale mam świadomość tego, że to jest coś, co bardzo nas poszerza. Jakby, że wydajemy się więksi przez to, że to tak wisi. No, ogólnie podoba mi się ta koszula, wyciągnę Wam ją jeszcze. No, nosiłabym ją na pewno w spodniach, ale oczywiście ona jest mniej więcej o takiej długości. Prezentuje się fajnie, więc będę musiała się nad nią zastanowić. Chociaż Andrzejowi chyba się do końca te bufki nie widzą, no to mi się nawet podobają. Więc poprzyglądam się sobie jeszcze i będę się zastanawiać. I mam jeszcze jedną koszulę i dwa sweterki, więc zaraz do Was wracam. Ostatnia koszula i myślę, że tą sobie zostawię, bo to jest po prostu zwykła biała koszula. Dodatkowo ma taki ładny złote guziczki pod szyją. Jedyne co, wyciągam ją już, to jakiś szatan wymyślił ten sposób zapinania, bo to nie jest podwójny szew, taki w sensie, że macie jeden, macie swobodny dostęp do guziczka i jakby kolejny szew, czajcie, o co mi chodzi, tylko to jest jeden szew, w którym macie taką dziurkę, w którą musicie jakby wsunąć ten guzik.
Od spodu. No.
Nie podoba mi się to.
Ukryte.
No, tak, tylko zazwyczaj jest tak, że masz po prostu dwa rzędy tego typu materiału i wtedy masz łatwy dostęp do guzika.
Wiem.
A tak się trzeba trochę namęczyć. <laughs> No, także tak, taka zwykła koszula. Myślę, że spoko. Taki basic, który uważam, że warto mieć w szafie. No, to teraz przechodzimy do sweterków. Sweterek 100% bawełna, więc skład fajny. Podobają mi się te aplikacje, jakiś taki właśnie świąteczny klimacik to mi daje. W ogóle jeżeli chodzi o te ubrania, które widzieliście w tym filmie, ja się Wam je postaram podlinkować, o ile będą dostępne, więc możecie zerknąć w opis pod filmem, bo tylko na początku powiedziałam, z jakich materiałów są <laughs> zrobione ubrania i teraz właśnie jak <laughs> sprawdzałam, że to bawełna, to sobie przypomniałam, że przy sukienkach trochę miałam to gdzieś. Natomiast wiecie, no te sukienki, nawet jak one by były poliestrowe, no to jest coś takiego, co zakładacie właśnie do kolacji czy coś, więc mam takie... Przemęczyłabym się z tym składem. A sweterek ekstra. Podoba Ci się, Andrzejku? Czaderski uważam, że jest. Bardzo mi się podoba. Jest taki cute <laughs> przez to, że ma te cuśki takie powszywane. Kryształki. Ciekawe tylko, czy nie będą odpadać. No ale one są przyszyte, to chyba nie powinny, no nie?
No nie.
No. I kolejny sweterek i już kończymy. No i ostatnia taka w sumie bluzka sweterek, bo ona jest z takiego trochę mi się kojarzącego sweterkowo materiału i to jest, moi drodzy, 70% wiskoza i 30% poliester. Podobają mi się też te czarne guziki. Ja nie wiem w ogóle, czy to nie wygląda trochę jak ta aplikacja, która była na tej sukience bez rękawów. Fajne. Sweterki mi się podobają, więc jest, myślę, duża szansa, że zostaną ze mną oba, bo ja w tym okresie takim jesienno-zimowym mam wrażenie, że nie noszę nic innego, tylko sweterki. Sweterki na zmianę z ubraniami na siłownię. <laughs> Ale tak, no, sweterki wjeżdżają zawsze w tym okresie mocno. Ładny ma dekolt, dosyć duży, ale jakby nie za duży. Więc tak. Co masz do powiedzenia, Andrzeju?
Spoko.
Tak?
No.
No. No, muszę się zastanowić nad tymi sukienkami, bo nie wiem, czy to mówiłam na filmie, jak się powtarzam, to sorry. Ale mimo, że bardzo mi się podobało to, jak wyglądała ta sukienka z tym, no powiedzmy, że z tym naszyjnikiem takim wszytym, która miała te długie rękawy dzwonki, to wydaje mi się, że lepiej się trochę czuję w tej sukience, która nie ma rękawów. W sensie, że lepiej się czuję w tym, jak ona leży. Trochę mi doskwiera fakt, że nie ma rękawów, <laughs> ale co do zasady, tak jakby czuję się w niej swobodniej. Więc do zastanowienia się. Bo w sumie, wiecie, ta sukienka i w sumie jedna i druga to jest taka trochę mała czarna, tylko w wersji świątecznej. No i tak, będę musiała się bardzo mocno zastanowić. Ale im dłużej o tym myślę, tym bardziej chyba jestem skłonna jednak oddać tą z długim rękawem i przewrotnie zostawić sobie tą na ramionczkach. Także z tego mierzymy, myślę, że zostaną ze mną sweterki, zostanie ta koszula, którą widzieliście przed chwilą, ta kładka tą z bufkami jednak oddam. Zostanie ze mną marynarka, granatowa sukienka i któraś czarna. Ale to jeszcze pomyślę. Natomiast myślę, że zostawię tą, którą kupiłam stacjonarnie. Bardzo Wam dziękuję za ten film. Dajcie znaka, czy taki świąteczny przegląd się Wam spodobał. Bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapki w górę, komentarze, właśnie subskrypcje. Możecie też podbić ten film tak długo, jak jest nowy. Możecie kliknąć <laughs> dzwoneczek, żeby nie ominęły Was żadne filmy. Strasznie tego dużo. Za każdym razem, jak kończę film, to mam problem z tym, czy powiedziałam wszystko. Gdyby coś Was ominęło, to ostatnio na kanale pojawiły się takie dwa cuda. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!